Aktualizacja domu. Dół wygląda tak. W kuchni już mamy założone okno. Tutaj będzie kuchnia w, w kształcie litery U. Tutaj będziemy mieli piec gazowy, skrzynkę z prądem. Tu jest ciemno w łazience, ale tak, tutaj będzie brodzik. Tutaj miał być wcześniej odpływ liniowy, ale jednak będzie zwykły, zwykła kabina prysznicowa, więc tu będzie do, wylewka będzie dorobiona. Tam będzie toaleta i umywalka. No i tutaj będzie malutki salonik z jadalnią. Kiedyś jak rozbudujemy tam o, część jeszcze do, dobudujemy sobie salon i ganek. Także na dole już mamy sufity, ściany, elektrykę rozprowadzoną. Zostało tylko tak, tutaj widać, tutaj dorobić tą ścianę, bo czekaliśmy na okno. Okno, powiem Wam szczerze, bardzo tanio, bo tylko siedemset złotych zapłaciliśmy za nowe trzyszybowe okno. Tu takie schody, żeby można było na górę bezpiecznie wychodzić. I góra. Tutaj wychodzimy, będziemy mieli wejście na lewo do jednego pokoju. Też będzie ściana zrobiona. Tu musimy jeszcze to, tą ścianę dokończyć. Tak to regipsy na skosach już mamy zrobione. Ocieplone poddasze jest w wełną. Grubość trzydzieści centymetrów izolacja. U góry jest sześćdziesiąt na suficie. I tutaj idąc w drugą stronę będzie drugi pokój, tu już jest więcej zrobione, widać. No i co? Elektryka doprowadzi na te ściany, zrobić te ścianki pod skosami, tą jedną ścianę. No i te dwie tutaj ściany, które będą oddzielały korytarz i pokoje. Tak to teraz wygląda. Jeszcze sobie zejdziemy. I tak to wszystko wygląda. Mam nadzieję, że jeszcze dwa trzy miesiące i będzie się można już wprowadzać. Tak samo dach, ale to teraz nie zrobię, nie pokażę. Nie wiem, czy będzie to widać. Też jest już skończony. Znaczy, u nas jest zima piękna, ładna. Dach jest skończony, okucia są wypuszczone już poniżej krokwi, żeby można było zrobić podbitkę. Przykryliśmy dom blachodachówką. Całkowity koszt dachu wyszedł dwanaście tysięcy złotych. E, oczywiście sama blachodachówka i e, robota. Przyjechała ekipa i to zrobiła w ciągu czterech dni. Więc tak to wygląda i czekajcie na następne aktualizacje. Cześć!